Witam Państwa, z tej strony Daniel Kostecki. Dziś mamy czwartek, osiemnasty dzień lipca, a notowania euro-dolara znajdują się obecnie w okolicach jeden trzydzieści jeden dziewiętnaście. Tym samym wczoraj mieliśmy e, trochę większe zamieszanie na rynku, ponieważ e, wyszliśmy na chwilę na intradayowy szczyt, zbliżając się ponownie do tego zasięgu dla trójkąta przy trzydzieści jeden osiemdziesiąt. Potem zobaczyliśmy szybki ruch do dołu, aby zamknąć świecę H cztery finalnie w miejscu jej otwarcia. Tak więc ta zmienność nieco nam wzrosła, ale niestety nie pojawił się żaden um, kierunek na tym rynku, tylko znajdujemy się w trendzie bocznym, który jest teraz ograniczony przez poziom jeden trzydzieści osiemdziesiąt dwa od dołu, a od góry przez poziom jeden trzydzieści jeden osiemdziesiąt. Także taka stupipsowa konsolidacja nam się tworzy w tym momencie na eurodolarze. Ten wczorajszy ruch też nie jest specjalnie przypadkowy z racji tego, że mieliśmy tutaj do czynienia z korektą nieregularną, a więc fala A, trójfalowe B na nowy szczyt i potem cięcie na fali C. Dlatego ten dołek może być bardzo istotny z racji tego, że to jest koniec korekty nieregularnej. No i jeśli nie uda się rynkowi wyjść na nowy szczyt już niedługo, ponieważ po korekcie powinien przyjść impuls zgodnie z zasadą trendową, natomiast jeśli taki impuls się nie pojawi i dołek korekty zostanie przełamany, no to wtedy też e, mielibyśmy tutaj okazję zobaczyć większy ruch w dół, zwłaszcza że ta ostatnia już linia trendu, jaka jeszcze nam wspierała rynek przy tej świecy, jeszcze przy tej świecy została pokonana. Ciekawa sytuacja na euro-jenie, ponieważ tutaj wydostajemy się górą z też takiej lokalnej konsolidacji sto trzydzieści jeden do sto dwadzieścia osiem. Jesteśmy już na najwyższych tutaj poziomach praktycznie od końca maja i tym samym mamy tutaj szansę na realizację dalszego wzrostu, ponieważ jeśli przyjmiemy tę falę za impuls, następnie korektę pędzącą A, B nowy szczyt C, to teraz powinien tworzyć się kolejny impuls, no i zgodnie z najbliższym celem po takim zachowaniu rynku powinniśmy dążyć do równości względem pierwszej fali impulsu, a ta równość wypada przy, przy poziomie sto trzydzieści dwa osiemdziesiąt. Także do tego miejsca jeszcze para euro-jen mogłaby zmierzać, a oczywiście najistotniejszym teraz jest tutaj kanał trendowy, ponieważ wybicie z niego dołem będzie nam negować ten scenariusz. Na parze funt-dolar też nieco się zadziało. Mieliśmy już realizację zasięgu dla odwróconej formacji głowy z ramionami, czyli lewe ramię, głowa, prawe ramię. Tutaj rynek nam ładnie podrósł, zrealizował ten cel. No i tym samym doszło tutaj do wybicia też z potencjalnie innej linii szyi, innej formacji głowy z ramionami, gdzie tutaj mamy lewe ramię, głowę i prawe ramię. Jeśli to faktycznie była linia szyi, no to teraz jest ona testowana z drugiej strony, a przy niej również znajduje się linia trendu wzrostowego. Także te miejsca powinny zostać utrzymane, aby rynek po wybiciu wczorajszego maksimum w okolicach pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt siedem mógł zacząć jeszcze bardziej rosnąć. Także ciekawa sytuacja w tym momencie na parze funt-dolar. No a oczywiście niestety do zanegowania tego scenariusza wzrostowego dojdzie w momencie trwałego zejścia w okolice jeden pięćdziesiąt jeden. Wtedy to cofnięcie będzie zbyt duże, bo na razie mamy też relatywnie spore wykupienie, co nam pokazuje dywergencja na średnich M A C D. No i WIG dwadzieścia, e, cofamy się do wsparcia. E, wczoraj jeszcze udana sesja dla byków, nowy wierzchołek, ale dziś już jest nieco gorzej. Cofamy się do wsparcia w okolicach dwa dwieście trzydzieści. E, pod tym poziomem w okolicach dwa dwieście dwadzieścia wypada nam luka hossy, która też jest miejscem wsparcia. Niżej jeszcze mamy kanał trendowy, natomiast no, na fali trzeciej lub też C rynek powinien dążyć trochę szybciej do tych poziomów docelowych, aniżeli robi to obecnie, czyli mamy tutaj pierwszy jakiś taki sygnał słabości tej fali trzeciej lub też C, no zwłaszcza dla fali trzeciej no taki ruch jest niedopuszczalny, bo fala trzecia powinna bardzo gwałtownie iść do góry, natomiast jeśli jest to taka krótsza fala C, jaka nie dociera nam do ekspansji stu procent, no to jest to pierwszy taki sygnał, że trend na G P W nieco nam słabnie. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.